Do wspólnego oglądania zaprasza Chorda, producent nawozów dla roślin akwariowych. Jakiś czas temu w filmie urodzinowym kanału Aquascaping TV pytałem moich gości, jak wystartowała ich przygoda z akwarystyką. Sam o tym nie mówiłem, dlatego że film by trwał ponad godzinę, a może to dzisiaj kogoś zainteresuje. Jeżeli interesuje Cię, jak wyglądała akwarystyka lat 80. i 90., to właśnie dzisiaj o tym będzie film. Ogólnie rzecz biorąc, dziś będzie taki luźniejszy odcinek, w którym Wam będę chciał opowiedzieć o różnicach w akwarystyce w obecnych czasach i w akwarystyce u schyłku PRL. Kiedy to byłem jeszcze młodym, naiwnym, ale bardzo szczęśliwym dzieckiem. To były tak odległe czasy, że wyobraźcie sobie, że miałem nawet wtedy jeszcze włosy. Tak wiem, to normalnie prehistoria. Aquascaping TV, witam wszystkich, miło mi, że ponownie widzimy się na tym kanale. Po krótkim intro zabieram Was w sentymentalną podróż do początków mojej akwarystyki. Musisz to zobaczyć. Zanim zaczniemy, mega krótkie przypomnienie. Jeżeli chcesz dostawać powiadomienia o moich nowych filmach na kanale Aquascaping TV, radzę zawsze pod każdym filmem zastosować trzy proste kroki. Napisz komentarz, zostaw lajka, jeżeli nie subskrybujesz, to też warto to zrobić. Te trzy proste kroki sprawią, że masz znacznie większe szanse na powiadomienia o moich nowych filmach od tego śmiesznego algorytmu YouTube. Okej, teraz jak na spowiedzi. Moje pierwsze akwarium założyłem pod wpływem trzech osób. Pierwszą osobą, jaka miała bardzo duży wpływ na to, że dzisiaj zajmuję się akwarystyką, był mój kuzyn, którego wszyscy nazywali Oczko. To właśnie u niego pewnego razu zobaczyłem w mega dużym słoiku czarne rybki. Pamiętam, że wtedy byłem naprawdę pod dużym wrażeniem. Pomyślałem sobie, ej, naprawdę, całe czarne rybki? Jeszcze nigdy takich nie widziałem. Naprawdę to mi się wtedy bardzo, bardzo podobało. Oczywiście wtedy w tym słoiku mieszkały molinezje. Bardzo mi się wtedy to pseudo-akwarium z ogromnego słoika podobało. No może nie samo akwarium, ale te rybki naprawdę były świetne. Drugą osobą był kolega mojego brata Krzysiek, który też miał rybki i sprezentował mi moją pierwszą książkę na temat ryb. Przepraszam, ale naprawdę nie pamiętam tytułu. Wszyscy mówią, że te stare akwarystyczne książki naprawdę były bardzo wartościowe. W dzisiejszych czasach przeważnie te książki są naszpikowane reklamami i namawiają nas do kupowania niektórych produktów. Niektóre dzieci zasypiają z jakimiś książkami przygodowymi przy głowie. Ja od tego czasu cały czas zasypiałem właśnie z tą książką, która jeszcze bardziej rozbudziła moją ciekawość w kwestii akwarystyki. Trzecią osobą, która miała bardzo duży wpływ na to, że zajmuję się dzisiaj akwarystyką, był mój kolega Wojtek, do którego przychodziłem po szkole i tam przyznam się Wam, że było już naprawdę bogato, jeżeli chodzi o akwarystykę. Stało tam naprawdę duże, jak na tamte czasy, akwarium, bo 200 litrów. Pamiętam, że wtedy jeszcze było to akwarium ramowe, w którym widziałem gurami dwuplamę dosłownie wielkości dłoni. Długo nie trzeba było czekać na efekty, postanowiłem, że będę miał akwarium. To, co łączy akwarystykę dzisiaj i kiedyś, to to, że po prostu trzeba mieć jakieś środki finansowe na to przeznaczone. W sumie nawet kiedyś wydaje mi się, że nie trzeba było mieć aż tyle tych pieniędzy, ale zawsze coś tam trzeba było mieć. Niestety pochodziłem z niezamożnej rodziny. Oczywiście problemem było zgromadzić odpowiednią ilość środków na zakup akwarium, no i oczywiście rybek, roślin. Punktem obowiązkowym musiał być też tak zwany brzęczek. To urządzenie, które podaje powietrze. Dzisiaj bodajże to się nazywa pompka powietrza. No i oczywiście grzałka. Jak woda w akwarium mogła się nagrzewać, a jeszcze dodatkowo leciało tam powietrze, to naprawdę w tamtych czasach można było uznać, że to było profesjonalne akwarium. No tak, akwarium, brzęczek i grzałka to chyba cały sprzęt akwarystyczny w połowie lat 80. Pamiętam, że dość długo zbierałem w cudzysłowie na sprzęt akwarystyczny, bo nie wiem, czy można tak nazwać to dzisiaj, i na samo akwarium. W końcu kupiłem wymarzone akwarium i jak to dzieciak, w tym samym dniu też kupiłem ryby i rośliny. Teraz pewnie wielu z Was sobie myśli, no chyba nie takie aż dobre były te stare akwarystyczne książki, skoro taki błąd popełnił. Nie, w książkach pisało wszystko dobrze, a ja zrobiłem po prostu to kompletnie na odwrót. Pamiętam, że szybko wrzuciłem słabo przepłukany żwirek z rzeki do akwarium, zalałem wodą, Wrzuciłem też tam rośliny, chciałem je posadzić, ale jakoś tak dziwnie nie chciało się trzymać w 2-centymetrowym żwirku. Jakby więcej tych korzeni było niż tego żwirku, nie czaiłem wtedy kompletnie, o co w tym wszystkim chodzi. I ryby na koniec, chlub do wody i radocha, która niestety nie trwała, jak się wszyscy domyślają, zbyt długo. Następnego dnia padło mi kilka sztuk moich rybek. Tyle miałem szczęścia, że wodę miałem ze studni. Woda wtedy była naprawdę sakramencko chlorowana. Później oczywiście byłem trochę na siebie zły, bo powiedziałem: stary, no sam wiesz, że piszę w książce tak, a robisz zupełnie na odwrót. Postanowiłem, że zanim zakupię kolejną rybę, muszę się o akwarystyce, no i oczywiście o samych rybach dowiedzieć więcej. Pani z biblioteki szkolnej przeżyła delikatny szok, kiedy mnie zobaczyła, ale od razu przeszło jej to pierwsze wrażenie i nastąpiło ponowne rozczarowanie, kiedy poprosiłem o jakieś książki o rybach akwariowych. Pewnie sobie wtedy pomyślała, no nie, jednak nic z niego nie będzie. W końcu kupiłem sobie pierwszą moją książkę o akwarystyce, Wielki Atlas Ryb Akwariowych. I powiem wam, że tak mniej więcej po miesiącu z tego atlasu mogłem iść o zakład z kolegami, że rozpoznam każdą jedną rybę ze zdjęcia. I tak to u mnie się wszystko zaczęło. Teraz trzeba przyznać, że w tamtych odległych czasach, kiedy nie było internetu, najszybciej człowiek niestety uczył się na własnych błędach. I to niestety nieraz ze szkodą dla zwierząt wodnych. W dzisiejszych czasach naprawdę ludzie, którzy chcą zacząć z hobby zwanym akwarystyka, mają naprawdę większe szczęście, dlatego że po prostu jest internet. Książki naprawdę są bardzo fajne, ale jeszcze raz powtarzam, według mnie te starsze książki były po prostu lepsze od tych, które teraz się wydaje. Kiedyś to były dzieła tak zwanych akwarystów praktyków, przeważnie starszych już ludzi, którzy dzielili się swoimi doświadczeniami związanymi z tym hobby. Ja serio naprawdę już nie mogę się doczekać książki Damiana, bo wydaje mi się, że to może być pozycja dla akwarystów, którzy szukają dużej dawki wiedzy popartej autentyczną, wieloletnią praktyką w hodowli ryb akwariowych. Kolejne moje zbiorniki, że już tak powiem, w dorosłym życiu według mnie były coraz lepsze. Raz, że więcej doświadczenia już miałem, a dwa, że po prostu mogłem sobie pozwolić na więcej, dlatego że pracowałem.
Najbardziej w tym wczesnym stadium mojego hobby interesowały mnie ryby. W mniejszym stopniu kładłem nacisk na rośliny. Chociaż przyznam, że już nawet wtedy byłem specjalistą od roślin i wiedziałem, które rośliny kupić, żeby przetrwały w moim akwarium jak najdłużej. Oczywiście tutaj się nabijam, ale musicie uwierzyć, że kiedyś nie było rozgraniczeń na akwaria high-tech i low-tech. Kiedyś wszyscy mieli akwaria low-tech, po prostu dlatego, że tak zwanej wysokiej technologii wtedy jeszcze w akwarystyce nie było. W jednym z wywiadów, w jakimś czasopiśmie, czy może na YouTubie, już nie pamiętam, była mowa o tym, jak wystartowała znana w Polsce, a teraz już pewnie na całym świecie, polska firma akwarystyczna. Wiecie co, może nie będę mówił tutaj teraz nazwy, bo nie wiem, czy sobie tego życzą. Właśnie pan prezes tej firmy opowiadał, jak startowała jego firma. W dawnych czasach nie dość, że nie było dobrego sprzętu akwarystycznego, ale jeszcze ogólnie był problem z kupieniem czegokolwiek. Wiecie, jak nie było na przykład papieru toaletowego, no to dlaczego miałyby być na półkach przykładowo wspomniane brzęczki, czy jak to woli, pompki napowietrzające. Wtedy pan prezes opowiadał, że były takie właśnie czasy, że ludzie sprowadzali napowietrzacze z Czechosłowacji. Do wszystkich tych, którzy teraz się pod nosem uśmiechają i twierdzą, że przecież nie ma takiego kraju, no to mówię, że w czasach PRL był właśnie taki kraj. To było połączenie Czech i Słowacji. Podobno wtedy założyciel wspomnianej firmy, krótko mówiąc, skopiował napowietrzacz sprowadzony od naszego południowego sąsiada 1 do 1. W dawnych czasach nie było o czymś mowy takim jak na przykład prawa autorskie. I od właśnie tego napowietrzacza zaczęła się cała historia tej naprawdę ogromnej firmy. W kraju nastąpiły zmiany i nie tylko można było już kupić papier toaletowy w sklepach, ale też asortyment naprawdę się dużo rozszerzył, w tym też o produkty akwarystyczne. Ogólnie powiem Wam, że żyłem kilka lat w PRL-u i naprawdę do głowy mi nie przychodzi, dlaczego jak był problem ze wspomnianym papierem toaletowym, nie mógł ktoś go po prostu produkować. W dzisiejszych czasach, jak byłoby na coś zapotrzebowanie, to po prostu wszyscy by się bili o to, żeby jak najszybciej to wyprodukować. Wiem, że to czasy, które niektórzy wspominają naprawdę z wielką nostalgią, z sentymentem, ale to też były dość trudne czasy dla Polski. Jak już mówiłem, poszedłem do pracy, miałem więcej kasy i mogłem sobie pozwolić na więcej. Nadszedł naprawdę poważny krok w mojej akwarystyce. Pamiętam, kiedy kupiłem mój pierwszy filtr zewnętrzny.
Powiem Wam, że nie tylko w akwarystyce, ale też w stosunku do innych produktów jest ważne pierwsze wrażenie. No ja akurat pierwszego wrażenia nie mam dobrego związanego z tym filtrem i tą firmą. Nowy filtr, no to trzeba wszystko zrobić na nowo. Robiłem restart akwarium. Zrobiłem wszystko do godziny 16 i poszedłem spać, dlatego że musiałem się wyspać przed nocką. Wstałem o 20, sprawdziłem, czy jest wszystko ok, jest ok, pojechałem do pracy. Wracam z pracy, a tam w pokoju na podłodze masę wody. Nie wiem, wtedy chyba miałem z 200 litrów akwarium. Nie wiadomo, dlaczego filtr zaczął cieknąć spod głowicy, ale jak już później przeczytałem w internetach, bo już było to ustrojstwo, które zabiera czas, ten problem miało większość ludzi w tym modelu filtra. To była po prostu wada produkcyjna. Wtedy już miałem żonę i właśnie też troszkę pomarudziła, bo nic dziwnego, skoro przychodzisz, a tam pełna podłoga wody. Do tej pory tylko raz miałem ponownie tej firmy filtr. Naprawdę trauma pozostała na długo. Dzisiaj chyba jakiś taki długi odcinek wyjdzie, ale spokojnie już przechodzimy do czasów nowożytnych. Jak mówiłem, przed wyjazdem do Niemiec moja akwarystyka głównie skupiała się na rybach, ale nie było to skupienie na jakimś konkretnym gatunku. Po prostu w większości przypadków miałem akwarium tak zwane ogólne. Sytuacja w naszym pokomunistycznym kraju była na tyle trudna, że zdecydowałem się pojechać do Niemiec. W poszukiwaniu lepszego życia, które to życie za jakiś czas nie okazało się takie znowu lepsze, ale znowu rozwiązało mi kilka moich problemów. Kiedy przeprowadziłem się do Niemiec, moja przerwa w akwarystyce trwała jakieś 5 lat. Przyznam, że trochę tęskniłem za moim dawnym hobby, tym bardziej, że oglądałem filmy na YouTubie, jak inni polscy akwaryści, youtuberzy mocują się z niektórymi tematami akwarystycznymi i postanowiłem, że też wrócę do akwarystyki. Moje pierwsze akwarium już w Niemczech przytargałem od sąsiada z jednej klatki, który po prostu chciał się pozbyć problemu. Spuściliśmy połowę wody, przenieśliśmy z jednych drzwi w klatce do drugich i po temacie. Jednak kłopot był duży, dlatego że przyniosłem akwarium pełne ryb z jeziora Malawi, o których średnio miałem pojęcie. Szkoda, że nie nagrałem wtedy jeszcze żadnego filmu z tego akwarium, ale po prostu wtedy nie miałem jeszcze kanału i nie uznałem to za coś ważnego. Przez internet powoli wkręcałem się w rośliny akwariowe. Pierwszą rzeczą, jaką musiałem zrobić, to musiałem się pozbyć obsady tego akwarium.
Najpierw dałem ogłoszenie, że chcę sprzedać, nie było chętnych, no to pomyślałem, że oddam komuś to wszystko za darmo. Pewnego razu natrafiłem na kolegę z Nigerii, który zgodził się zabrać te ryby ode mnie. Przyznam, że był naprawdę bardzo zadowolony, kiedy zaproponowałem mu, że oddam mu te ryby za darmo. W sumie nie wiedziałem, czy się do końca ucieszył dlatego, że będzie miał fajne rybki w akwarium, czy dzisiejszy obiad. Dlatego, że niektóre sztuki naprawdę były dość spore. W końcu miałem wolne, puste akwarium, które mogłem urządzić tak, jak lubię. W tym samym czasie natknąłem się na filmy mistrza aquascapingu Takashi Amano, który pokazywał, co tam wyprawia w swoich zbiornikach i postanowiłem, że będą rośliny w tym akwarium. Wystartował mój kanał na YouTube i wtedy już wszystko dokumentowałem. Nie ma sensu już o tym Wam opowiadać, dlatego że zrobiłem o tym osobny film 10 lat akwarystyki na kanale Aquascaping TV. Jak mówiliśmy o przeszłości, to może lepiej jak teraz kilka słów opowiem Wam o przyszłości. Oczywiście nadal będę się starał rozwijać w stronę aquascapingu, dlatego że wiążę z tym moją przyszłość po powrocie do Polski. Krótko mówiąc, będę chciał dla Was tworzyć i serwisować wymarzone zbiorniki. Zamierzam też bardziej zagłębić się w temat zbiorników środowiskowych, czy jak to woli, biotopowych. Będę starał się zwiększyć nacisk na akwarystykę ukierunkowaną na ryby akwariowe. Jak już wszyscy wiedzą, dojdzie też całkiem nowa dziedzina, w której zamierzam się odnaleźć i mam nadzieję, że to też będzie dla Waszej korzyści. W moim nowym pokoju akwarystycznym, który mogliście jeszcze niedawno widzieć, stoi i czeka na mnie już paludarium o wymiarach 60 cm długości, 60 cm szerokości i aż 120 cm wysokości. Co tam będzie mieszkać żywego jeszcze nie wiem, to wszystko jest uzależnione od tego, jaką aranżację tam wymyślę. W naszej cotygodniowej zabawie trochę inne zasady. Proszę wszystkich tych, którzy dotarli do tego miejsca w tym filmie, żeby napisali w komentarzu jakieś do mnie pytanie. Możecie zadawać różne pytania, nie tylko związane z akwarystyką, ale też na przykład związane z moim życiem prywatnym, jak kogoś to interesuje. Jak się nazbiera sporo tych pytań, ja obiecuję, że zrobię z tego osobny film. Ale zanim to zrobię, oczywiście jak zwykle w podziękowaniu przypnę Ci serduszko za to, że oglądasz moje filmy do końca. Jak zwykle dziękuję wszystkim wspierającym. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Dzisiaj to wszystko. Zapraszam na piątek o godzinie 18 lub na live'a w niedzielę o godzinie 10. Trzymajcie się, akwaryści, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!